Witam, Maciej Mielczarski, klub Gremium M C Włocławek.
Minęła już dawno godzina dziewiąta, to znak, żeby zacząć po raz trzeci już z kolei imprezę Motoserce w nasze ratuje życie, a może to zrobić praktycznie każdy z nas. Chodzi o oddanie krwi. Ten autokar, który tutaj stoi po mojej lewej stronie, jest to najważniejsza część i najważniejszy element dzisiejszej imprezy. To tam możecie się zgłaszać, oddawać krew i uwaga. Każdy, kto odda dzisiaj krew, będzie brał udział w losowaniu nagród naprawdę bardzo cennych. Wszystko tutaj na tej scenie o godzinie, o godzinie siedemnastej. Główna nagroda, która będzie rozlosowana wśród tych, którzy dzisiaj oddadzą krew, to uwaga, skuter. Biały, duży autobus, tam jest pobór krwi. Mam nadzieję, że za chwilę tam będzie naprawdę, naprawdę gęsto, że wszyscy wy przejdziecie tam i będziecie oddawać tę krew. Warto, bo oddając krew pomagamy innym, tej krwi wciąż brakuje w polskich szpitalach, ale oddając dzisiaj krew możecie jeszcze wygrać wspaniałe nagrody. Ma szansę otrzymać płytę też tej płyty nigdy, nigdy, nigdy nie dostaniecie, jeżeli nie będziecie P K tej płyty mogą zobaczyć.
Horda z Aleksandrowa i Ciechocinka. Przyjechaliśmy z Aleksandrowa Kujawskiego i Ciechocinka tutaj do Włocławka, żeby zagrać dla was koncert. I tym samym uczestniczyć w bardzo fajnej akcji. Akcji, która ma zwrócić uwagę na bardzo poważny problem. Jeśli ktoś nie wie jeszcze, co to jest za problem, ma jeszcze czas do godziny dwudziestej, żeby się dowiedzieć. I może spojrzeć tam na biały autobus.
Staniemy na krańcu świata, spojrzysz wtedy w dół, ujrzysz moją i twoją twarz.
Don't look no further, baby. Just come home with me. And I said, fly, and I said, fly, I said, fly, my angel tonight. Oh, fly, my angel. Fly, my angel tonight. You give me power, oh, you give me strength. The power and strength.